Cześć, tu Szymon T M P L i...
Miodek!
Tak, będziemy dzisiaj nagrywać serię, pierwszy odcinek serii Zagrajmy z kolegami. No, mam nadzieję, że nam się uda. Będziemy szli tam na pustynię. Tak, ja lubię pustynię. No, odcinki będą chodzić co dwa dni. Jeszcze będziemy nagrywać, ja będę nagrywał dwie serie Mob Arena i Survival Games. Mhm, dobra. Ile masz drewna?
Y, Pięć.
Ja ta, a ja siedem. O, jestem lepszy. O właśnie, gram na modzie Ray Minimap. No. Dobra. Mm, zrobię crafting. I po e, tym po po mieczyku, e, po kilofie, Boże.
O ty, o ty, o pająki, pająki! Ej, tam jest pająk, tam, tam jest pająk.
Co ja zrobię?
Ej, ty zrobi, co ty robisz, miecze czy kilofy?
Kilofy i miecze.
No.
Masz kilof. Mm.
Ja tam zrobię siekierę. A nie, dobra, ja wykopiemy kobels. Mm, szybko pomóż! Pająki, pająki, a ja nie mam mieczyka.
Już. Masz. Rzuciłem ci.
Zebrałeś.
O kurde. O kurde. Dobra, chodź stąd.
Daj mi miecz.
Nie, to jest mój, poczekaj, masz. Dobra, chodź.
Nie wychodź, bo to jest węgiel.
A, no tak. To ja, ty zbieraj węgiel, a ja kobel zbiorę. Mm, to było dziwne. Dobra. Masz strzałę.
Czekajcie sobie, posegreguję. O. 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 I o. Zabiłem zombie. O, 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 o. Inne toperze też zabiję. Co tutaj jest? O, żelazo! Aha. Żelazo. Co?
Masz kamienny kilo?
Nie. O, i węgiel. E, co mnie... Baśka! Baśka! Dobra, dedła.
Co?
Basiunia dedła. Masz ten?
Poczekaj, chodź na górę, razem ją zwiedzimy.
Co razem zwiedzimy?
Jaskinię.
Chwilę, poczekaj, wykopię ten węgiel. Nie, zaraz będziemy szli tam na pustynię osiedlić się. Tylko wykopię ten węgiel. Masz ten kamienny kilof?
Rzuciłem ci już.
Gdzie? A mam, dobra. Jak mówiłem, lubię bardzo pustynię. Nie, Miki?
Chodź.
No wychodzę. Zebrałem? A nie, nie zebrałeś żelaza, ty. Z W. Z W. Dobra, już jestem. Jakaś człowieku ta, no, e, mm, katachetka, człowieku z, łop-, z opłatkiem przychodzi. Katachetka, właśnie katachetka. Dobra jest, nie? Mam trzy żelaza. I węgla dwadzieścia trzy. Dobra, wychodzę już stąd. A ty gdzie jesteś?
Mów głośniej, bo ciebie nie słyszę.
piętnaście bifsztyków zebrałem.
Aha, spoko. Gdzie ty jesteś?
Niedaleko
Mów głośniej, mówiłem ci. Chodź tam, gdzie była kopalnia. Chyba widzę. Widzę krowę, ale nie widzę ciebie. Dobra, mam ten. Chodź tam, gdzie była kopa... O, widzę cię, dobra.
Się.
Oj tam, oj tam. Przeżywasz.
Deszcz.
Aha, a ja mam Optifine'a i nie mam deszczu, yeah.
Ty, wioska!
No wiem. Widziałem ją wcześniej. No znaczy nie widziałem, tylko mm, jak mi się renderowała mapa, to jakoś ją zauważyłem. Mam takie... Y, ja biorę skrzynkę.
Nie, ja biorę.
Zwalaj, leszczu! No żal mi ci, cheaterze. Co było?
E, na mnie, na, o tym mniej wartościowsze. Dwa chleby, jeden napierśnik żelazny, jeden hełm żelazny, y, dziesięć żelaza i dwa diaksy.
To daj mi. <laughs> Ale fart! Dobra, daj mi napierśnik. Nie.
Na razie zamieszkamy w jednym bloku.
Nie. O, a nie, dobra, nie. Jesteś frajerem. Mm. Daj mi coś.
Trzeba ich
Nie zabijaj ich, cioto.
Ty, co z nich leci?
Co?
Chodź, spójrz, walnij mnie jakiegoś.
Tego. Nic nie leci.
Jak to? Taki dym.
O, ja tego nie mam. Dobra, tuczemy ich. Dobra, miecz mi się skończył. Ja tego nie mam, nie wiem. Dobra.
Okej, patrz, ja zrobię nam łóżka i idziemy spać.
Za siedemnaście wełny ile? Jeden szmaragd. Zombie! Shit.
Masz łóżka?
Mam.
Dobra, to idziemy spać. Yy, dobra.
Ale nam się poszczęściło.
No. I dajesz... Co miałeś? Napierśnik żel...
Y, czapkę, y, dziesięć żelaza.
Dobra, daj mi napierśnik. A ty sobie weź czapkę. <laughs> Jestem lepszy. Masz dziesięć żelaza, a ja mam trzy. Ty masz dwa diaksy, dobra. Weź, przetopię żelazo, to y, zrobię miecz. A nie, ty masz miecz, dobra. Daj dwa żela-, y, cztery żelaza.
Dobra, już, już robię dwa miecze.
Dobra. A ja sobie tu wszystko poukładam. Łóżko tu, to, tu, to, tu, to, tu, to, tu, to, tu. Dobra. Ten gość co chce? Ze, weź siedem szmaragdów za oko kresu. Dobry jest. Poczekaj, tutaj coś będzie rosło. To się zbierze. Bo może tutaj ziemniaki będą.
Tak, tutaj już widać.
O, marchewki!
Dawaj, zbierz, ale te dorosłe już.
No wiem.
Wiem. Dobra, zostańmy tu jeszcze.
No, tu się chyba osiedlimy.
No.
Dobra.
To ja idę w jedzenie.
Ten, tereren, ten, ten, tereren, ten, ten. Tutaj jeszcze nic nie dojrzało. Tutaj coś jest.
Kościół, czy tam wieża.
A, i będziemy nagrywać na razie tylko z mojej perspektywy. Czy ty też nagrywasz? No, dobra. Czyli na razie tylko z mojej. O, tu są te... O, tu są te... Y, mam ziemniaki, mam ziemniaki.
Ja będę nagrywał
A ja mam szesnaście, ja jestem lepszy. O, węgiel, dobra. Dobra, zaraz chyba będziemy kończyć. Bo ja idę na trening. I... Co? Nie wiem. Właśnie nie wiem, ile kręcimy. Dobra, będziemy się żegnać. Może jeszcze dzisiaj nakręcimy później, nie?
To dobra.
Ja bym był za nakręceniem jeszcze.
No ja też. Ja bym nawet nakręcił jeszcze dwa, wiesz? O właśnie, odcinki będą wychodzić y, dziesięciominutowe, bo więcej mm, nie chce mi się czekać, żeby wrzuciło na YouTube. Y, mm, takie przerwy będą. Mm. No. Dobra, żegnamy się. Y, subskrybujcie, y, dawajcie łapki w górę. No, ja jestem Szymon Tempel i je, no właśnie, i na razie do następnego odcinka. Cześć.